Okej, sprawdźmy, cóż to za zabudowania nam się pojawiły na horyzoncie. O, słyszę strzały. O tak, gdzieś stamtąd. Legioniści chyba. Czyżby znowu atakowali karawanę? A, mamy posterunek strażników Charlie. Aha, to jest ta Republika Nowej Kalifornii, więc oni chyba nic nam nie zrobią. Co to za strzały? Nie mam pojęcia. Coś nik- nikogo tutaj nie widzę na tym posterunku. O cóż, łatwiej będzie go złupić. Ostro kurna walczą. Czacha. Mm. Trochę jest tych przyczep. Nic ciekawego. Cóż to? Pusta butelka. O, są jakieś skrzynki. Naboje. Naboje. O, też nic. I też nic ciekawego. O, jeszcze ten domek. Czy... Dobra, jeszcze tędy pójdę. A domek sobie zostawię na deser. No, całkiem fajny forcik tutaj mieli. <laughs> To tyle. To teraz chatka. A, jeszcze śmietnik. Lubię grzebać w śmieciach. No, to akurat nic nie było.
Yy, zapis. Na wszelki wypadek. Ktoś ty. I poszedł. Chyba go okradnę za karę. O kurna, ale ma te, tych apteczek. Poszedł spać. Olał mnie po prostu. Co za cham i prostak. Kto to jest w ogóle? Oficer łączności. Dobra. Zapiszę i go okradnę. Nie obudził się wciąż. Steampack, super Steampack. Steampack. To za kretyn. Widział przecież, że wchodzę. Że mogę chcieć go okraść. Też nic. Może jeszcze jego okradnę. Zauważono. Nie, chyba nie, nie dam rady. No dobra, to zapiszę i pogadamy z nim. Jak się zerwał.
McCarran doesn't like it when civilians wander into military outposts, so if you're here on business, better make it quick.
Fajna fryzura. O co chodziło z McCarran? Co to za miejsce? Dzieje się tu w okolicy coś nie, cokolwiek nietypowego.
All quiet at the moment. Ranger Beaumont is in charge here, but he's off leading a patrol.
Co to za miejsce?
Ranger Station Charlie. We're responsible for keeping the highway up through Novac civilized.
Okej, o co chodziło z McCarran?
Radio signal out here can be pretty spotty because of all the hills. Sometimes our scheduled updates don't go through. When it happens enough times, they send someone over to check up on us. Lately, we've been getting extra medical supplies for some reason. I'm in no rush to give the supplies back, either.
Mogę wziąć trochę z tych zapasów. Chyba, <laughs> chyba już wziąłem.
I shouldn't have said anything in the first place, and I'd rather not get you into the habit of crossing the N C R.
Za późno. Powiedz mi o strażnikach.
We're part scout, part commando, part sheriff. The training is brutal, and I'd say eight out of ten recruits washes out before the end. Before you get your ranger badge, you've got to prove you can be quieter than a shadow and more ferocious than a deathclaw.
Mhm. Czy w regionie Mojave jest wielu strażników?
Couple dozen, I'd say. Most of them posted at stations like this one. We either man the station or patrol the immediate area.
Jak można zostać strażnikiem?
The Rangers mostly draw from the basic N C R Army. A trooper who shows exceptional skill at fighting and scouting can be nominated for the training.
Okej, porozmawiamy, czy porozmawiamy o czymś innym.
Sure.
Do widzenia. No cóż. I tak nie chciał się podzielić zapasami medycznymi, więc sobie je wziąłem. Taki jestem. O. Puste. Dobra, to idziemy dalej do Novac. Tak, Novac, Novac. Zapis. Mam nadzieję, że jakiś pociąg nie przejedzie. Mógłby tak śmignąć jak na kreskówkach. O. Coś mi F P S-y spadły. Co tam leży? Jakieś śmieci. Zepsuła się. Widzę coś. Widzę ogień. Okej. No to musi być Novac. Miasteczko. Hmm. No. Pomnik Godzilli. No to był jakiś domek. Japończycy to chyba mieszkają. Ach. Podpucha.
Odkrywam Novac. Jakaś stacja benzynowa? Czy coś, co tak wygląda? Śmietnik pusty. Tu jest jakiś namiot. Jeszcze mnie nie zaatakowali, więc chyba są ok. Co tutaj jest? Drzwi do dom McBride'a. Kim ty jesteś?
Howdy.
Osadnik.
Gathering junk's not the most exciting work, but it's a living.
Dobra, spadaj. Zobaczymy, kto to jest ten McBride.
Hey there. In from out of town, ain't you? Name's Dusty.
Czym się zajmujesz? Szukam gościa w marynarce w kratę. Tak.
Can't say I have, but we usually keep to ourselves down here. You might have more luck up by the motel. Maybe ask Jeannie May. Nothing happens in this town that she don't know about. She'll be up in the lobby most days.
Ginny May. Okej, do widzenia.
So long.
Nara. Niezła laska. Korciło mnie, żeby tam okraść tą apteczkę, ale wiesz, nie będę aż tak bezczelny. Czy to nie jest karawana?
What can I do for you?
Potrzebuję pomocy medycznej, potrzebuję sprzętu. O!
Are you sure? You won't be able to read in the dark?
<laughs> Zabawne.
Okay.
Czy to jest jakiś podróżujący lekarz? Lekarka. Nie wiem, stołówka. Gdzie był ten motel? Znaczy, gdzie jestem? Tutaj widzę.
Ale ja oczywiście zboczę, żeby spenetrować tutaj to miejsce. Elektroniczny złom, super klej, światełka. Staw na... O, moment, moment, moment. To jest czerwone, więc ja komuś kradnę. Komu znowu? Czyje to jest? Dobra, to idę do tego motelu. Póki się nie dowiem tego, czego chcę, nie będę z nimi zadzierał. Bo potem mogą odmówić współpracy. Otwórz brama, recepcja. O, zafałszowałem, nieważne. Pamiątka Dinki. Co to jest? Temat. No proszę. Czemu nie? Nikogo tu nie ma. To wszystko. Gdzie ta Ginny, co? Ona miała być e, w lobby, tak? No tutaj to są chyba wszystko pokoje do wynajęcia, czy tam domki. Tutaj są pokoje. Pokój Buna. Pokój do motelu. Pokój Maniego Vargasa. Drzwi, pokój w motelu po prostu. Pokój, pokój. Pokój. Nie wiem, gdzie jest lobby. Czy to jest ta recepcja? Tylko tam nikogo nie było. Może za późno jest. To jest godzina. No jest druga w nocy, to może jej nie ma po prostu. W tej chwili to zaczekam trochę.